Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Co to było? Ała, moja głowa, ale się walnęłam. Hej, ty, kim ty jesteś i skąd się tu wzięłaś? Chyba się za mocno uderzyłam, bo widzę jakąś olbrzymkę. No, trochę wysoka jestem, więc wszystko z tobą w porządku. A okej, czyli mózgu sobie aż tak nie uszkodziłam. Hmm, zabawna jesteś. A tak w ogóle to jestem Gulajopi. A ja mam na imię Madeline, ale wszyscy mówią na mnie Maddie. O, miło cię poznać. To tak swoją drogą, dlaczego tak biegłaś? No bo współlokatorka na mnie nakrzyczała, że jestem dziecinna jak na swój wiek, że dotknęłam jej rzeczy i powinnam się ogarnąć, bo za dwa lata będę dorosła. O, masz szesnaście lat? Fajnie, ja też. Naprawdę? Wyglądasz, jakbyś miała trzydzieści. A, bo wiesz, taka wysoka jestem, to może wygląda mi na starszą. Eee, wydłużałaś sobie kolana? Nie, po prostu taka się urodziłam. Wow, to nieźle. W szkole zapewne jesteś najwyższa. E, niestety nie chodzę do szkoły, uczę się w domu. Hmm, dlaczego? To znaczy, kiedyś chodziłam do szkoły, ale w wieku jedenastu lat już ledwo co mieściłam się do tej szkoły, więc rodzice teraz mnie nauczają zdalnie.
Wow, to nieźle. Musisz mieć naprawdę wysoki dom. No, może trochę. A wracając do poprzedniego tematu, mm, przykro mi to słyszeć, że na ciebie nakrzyczała, jednak z drugiej strony ją rozumiem, no bo brać czyjeś rzeczy bez pytania to nie jest zbyt fajne. No, ale ja go tylko pożyczyłam do zabawy, ja nic mu nie zrobiłam. No rozumiem cię, jednak no nie można brać czyichś rzeczy bez pozwolenia. Nie mogłam się jej zapytać, bo była na lekcjach, więc uznałam, że pożyczę jako rekwizyt i nic się nie stanie. Czekaj, powiedziałaś współlokatorka, to znaczy, że chodzisz do szkoły z internatem? No pewnie, oprócz Katrin to jeszcze mieszkam z moją najlepszą psiapsiółką, Bani. O, to super. Też bym chciała mieć przyjaciółkę. Ty nie masz przyjaciółek? Niestety nie mam, bo uczę się w domu. To tak nie może być. Chodź ze mną. Poznasz moją przyjaciółkę. Naprawdę mogę ją teraz poznać? Pewnie, wstawaj, idziemy teraz. O matko. Dziewczyno, ty się nawet w kadrze nie mieścisz. Cześć Chloe, co tam? Czekasz na kogoś? Hejka, a czekam na swoją dziewczynę, zaraz powinna przyjść. O, masz kogoś? Fajnie, też bym kogoś chciała. Ja też. No ale ty miałaś kogoś, a ja jeszcze nigdy. Ta, ale Johnny to totalna pomyłka. A no tak, zapomniałam, że ty z tym frajerem byłaś. Hm, pamiętam go.
Już jestem!
O, cześć! Mm. Francis i Skara. Poznajcie moją dziewczynę, Michelle. Michelle to jest Francis i Skara.
Hejka, miło mi was poznać.
Cześć, nam też miło. Sorki dziewczyny, ale chciałybyśmy spędzić na razie ten czas we dwie. Nie no, dobrze, spoko. To my już idziemy.
Ej, czekaj, ty masz na imię Francis, prawda?
Tak, a czemu pytasz?
A bo jak szłam do szkoły, to jakiś chłopak mnie zaczepił i powiedział, żebym przekazała dziewczynie z biało-czarnymi włosami i śrubami na szyi, że czeka na ciebie. Teraz.
Poważnie? O, czyżby ktoś miał cichego wielbiciela? Tego to się nie spodziewałam. Dobra, to idę, dzięki za informację. Jesteś pewna, że to Francis?
W sumie nie wiem, nie powiedział, jak ma na imię.